Skąd taki pomysł? Przede wszystkim była pandemia, trzeba było wyjść do ludzi z budynków teatralnych. Zdecydowaliśmy się na dziedzińcu naszego teatru zrobić jakiś spektakl plenerowy. Ja poddałem pomysł Królowej Śniegu. Jest to jedna z moich ulubionych baśni z dzieciństwa. Myślę, że jest ona i dla dzieci, i dla rodziców, więc taki spektakl familijny, no, on doprowadził do spotkania wszystkich pokoleń u nas na podwórku teatralnym.
Ale to taki niecodzienna scenografia, Urząd Miejski i mamy zimę, tak?
No tak, no bo mówią, jest ocieplenie klimatu, a my jednak zdecydowaliśmy się przywołać trochę zimy, a tutaj burmistrzostwo Milicza udzieliło łaskawej gościny dla, dla naszej królowej, która dzisiaj pojawi się w Miliczu o godzinie siedemnastej i dziewiętnastej. No a ten śnieg to takie zapowiedź jej przyjazdu, zwykle tak robi. No, więc zapraszamy wszystkich, a apel do wszystkich dzieci, weźcie z domu rodziców, braci, rodzeństwo i przyprowadźcie tu, bo będzie naprawdę wesoło, kolorowo i nawet trochę niepokojąco.
E, Okej, ale sama, e, sam pomysł wykorzystywania e, niecodziennych e, sceny, niecodziennej sceny, jaką jest między innymi Urząd Miejski, budynek Urzędu Miejskiego, e, pomieszczenia w urzędzie, to e, ta scena jest taka trójwymiarowa w tym momencie.
Tak, tak, ta scena jest trójwymiarowa i, i, i chcielibyśmy, żeby, żeby to były też miejsca, których używają ludzie, prawda? Ludzie przychodzą do urzędu, są klientami, pracują tutaj e, i pokazujemy, jak teatr potrafi odmienić takie przestrzenie, e, nadając im zupełnie inny charakter, przywołując inne, inne baśniowe światy w tę przestrzeń, którą znamy codziennie. To znaczy teatr odmienia naszą codzienność i to jest taka też idea, że można się nim w ten sposób bawić, tym bardziej, że budynek ten zapewne widział wiele. No więc zobaczy teraz jeszcze spektakl Królowa Śniegu.
Jak to się stało, że sprowadziliście zimę do Milicza?
Tak. Mamy bardzo dobre układy scenograficzne z górą, e, więc tak, taka była umowa, że jeżeli mamy zagrać w Miliczu, to na takich, a nie innych warunkach. Więc e, no, słowo się rzekło, słowo zostało też dotrzymane, jak widać, więc nie było innego wyjścia i musieliśmy zagrać nie jeden spektakl, ale dwa.
I Królowa Śniegu maczała w tym palce.
Zdecydowanie.
Tak.